Cześć, witajcie z tej strony Pirackie Klocki, a dzisiaj nowa makieta z Gwiezdnych Wojen, e, która nawiązuje do Star Wars Unleashed. E, no, jednej z moich ulubionych gier w świecie Gwiezdnych Wojen. No niestety, no już tak łatwo mi jej nie pójdzie tak ograć, bo jak ja ją grałem, to tylko na tym pakiecie tam e, PlayStation, tam strumieniowo. W ogóle ledwo ją skończyłem, ale bądź co bądź się udało. No głównie dlatego, że pod koniec już miałem takie lagi, że prawie że w ogóle się nie dało dać i grać i w ogóle wątpiłem, że w to e, wygram. No ale w sumie tak po skończeniu gry, czy tam pod koniec, to gdzieś tak uznałem, kurczę, naprawdę, jak ja bym miał figurkę Starkillera, e, jak ja bym marzył zbudować e, Felucję. No i kurczę, już nawet kombinowałem, czy by nie zbudować jakiegoś customowego, czy nie. No ale no nagle przeznaczenie jakby mi dało jego torsik, no i kurczę, no od tego, no już tutaj bardziej zaczął pomysł rosnąć w mojej głowie. E, już zaczynałem zmieniać po części koncepcję, zastan- zaczynałem się zastanawiać nad tym. E, no i e, no finalnie no, możecie zobaczyć teraz tą makietę. No i tutaj wiele osób naprawdę ostatnio zaczęło budować makietę Felucji, ale ja postanowiłem jednak bądź co bądź zbudować ją w czasach Imperium właśnie, a nie za czasów Wojen Klonów, więc może przez takie inne podejście ta makieta będzie ciekawsza. No i tutaj postanowiłem zbudować no tutaj zniszczony statek separatystów, który pewnie gdzieś się tutaj już dawno temu rozbił. No i tutaj jeszcze wam powiem, że naprawdę pomysły na tą makietę mi się tutaj wielokrotnie zmieniały, ponieważ na przykład ten budynek miał być, ten budynek miał być tutaj. No i na przykład jeszcze się zastanawiałem, no nad tym bardzo długo myślałem, żeby właśnie tutaj nie dodać Rancora. No niestety, no taki zwykły Rancor to tutaj, znaczy ten legowy, ten co był, tutaj by nie pasował, ponieważ ten jest z Tatooine, znaczy no po prostu był Jab na Tatooine. No a właśnie te na Felucji były inne, te Rancory, one już takie bardziej ziemiste były, więc no to już niestety jest co innego. Niby to samo, niby przymalowane, no ale wiadomo co innego. Więc już go tutaj nie dawałem. No jeszcze miałem pomysł ewentualnie, ale go szybko jakoś odrzuciłem, ale tak tylko mówię, że był, żeby dać tutaj maszynę kroczącą i żeby gdzieś tutaj robiło piu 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 piu. Już wybaczcie, nie będę podnosił, żeby pokazywać jej głowy. E, no i, e, no i w sumie tak, powstała makieta. No i tutaj postanowiłem zrobić taki mały pościg. E, no tutaj nasz główny bohater zwykle mm, przedzierał się przez zastępy szturmowców, ale nie przez nimi uciekał. Ale uznałem, że może to był jakiś większy patrol i tam jeszcze cała chmara ich idzie. No i tutaj tylko widzimy dwóch jakichś sprawniejszych. W ogóle ten szturmowiec to chyba nie wiem, czy go nie przykokszyłem, że nie jest nawet jakiś najsprawniejszy w akademii. No bo zobaczcie, tak umieć doskoczyć do patyka, jakiś półobrót tutaj już zrobić, więc no nie wiem, czy go po prostu troszeczkę Nie przedobrzyłem, no ale dobra, może tutaj na niego, tutaj trzeba bardziej elitarnych szturmowców. No i postanowiłem dać tych statuin z tymi zapiaszczeniami, no bo jednak tutaj na Felucji było bardzo dużo piachu, więc uznałem, że też przez te rośliny mógł się zapiaszczyć. No te zbroje szturmowców mogły się zniszczyć po prostu, więc mam nadzieję, że to pasuje. Dałem tutaj różne takie elementy mniejsze roślinek. Wiem, że bardzo wiele, w sumie nie wiem, czy którakolwiek jakoś wyszła względem gry kanonicznie, w sensie, no najbardziej się starałem tą, tylko no ta końcówka niestety już tak dobrze nie wyszła, niestety wybaczcie, skończyły mi się elementy. No ale jakieś tutaj te drobniejsze elementy mi się starałem dobrze odzwierciedlić, no i tą niebieską roślinę, no według mnie tutaj pasowała idealnie. No mówię, nie wiem, czy wszystkie rośliny tutaj zostały dobrze odzwierciedlone, niektóre to już na pewno nie pasują. No ale na przykład miałem pomysł, żeby użyć nogi dinozaura, no i tutaj zrobić takie fajne kwiatki. No kupiłem tanio tą nóżkę właśnie z myślą o Felucji, takie dziwniejsze roślinki, no i musiałem po prostu zaryzykować i spróbować, jak to będzie wyglądało. Bo naprawdę ciekawi mnie ten efekt. Co tutaj bym jeszcze miał wam opowiedzieć o tej makietce? Dalej, tutaj zrobiłem tutaj przesłonięcie, ponieważ tutaj jest ten moment, w którym ten droid najmocniej oberwał. No i tutaj w ogóle dużo pewnie jakiś już złomiarzy pewnie już wykradało to, co tutaj cenniejsze, co tutaj wartościowe, więc no ten droid już pordzewiały, zniszczony, no ale tak cały czas siedzi, siedzi, no i wiadomo, pewnie wrasta w teren, jak to zwykle ze złomem bywa. No ale tak w ogóle to może taka jest ciekawostka bardziej zakulisowa. Ten, temu droidowi się świecą oczy. Zastanawiałem się nad tym bardzo długo, czy by go zrobić, żeby... No w sumie nie wiedziałem, czy one po prostu jak się wyłączają te droidy, to widać im te oczy, czy im nie widać. No w każdym razie już użyłem tych czerwonych szybek. Oczy są gdzieś tu, ale te, te, te koralowce no skutecznie zasłaniają te oczy. Ja je widzę, ale też to jest dla mnie takie trudne, bo tutaj też z góry z kolei dużo roślinek je zasłania, więc no niestety wam tego nie pokażę. E, tutaj na te dół nie patrzcie, tutaj akurat no to jest strefa, której się nie powinno pokazywać. E, dalej, mm, jeszcze no co do tego domku, szczerze powiedziawszy, w mojej głowie ten domek tych dziwnych mieszkańców wyglądał lepiej. E, starałem się go odzwierciedlić jak najlepiej, no ale niestety nie wyszło. Zresztą oni mieli na tyle dziwne domki, że może ten aż tak dziwnie nie, nie wygląda. No i jeszcze wam teraz pokażę. Tutaj ta chatka jest widać nadpalona, już tam nie będę wam bardziej pokazywał w środku, ponieważ nie wygląda zbyt ciekawie ani reprezentacyjnie. No i tutaj naprawdę jeszcze starałem się, no bardzo mi się podobają te małe, te mniejsze kulki, te większe, takie zielone, te, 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 nie wiem jak to nazwać. No ja tu użyłem tutaj tych elementów kryształów, ale mają interpretować roślinki.
E, no i tak wam powiem, jeszcze nie wiem, co już tutaj ciekawego mógłbym powiedzieć o tej makietce. E, no naprawdę starałem się tutaj odzwierciedlić wszystko jak najlepiej się dało. Mam nadzieję, że to dobrze wygląda. E, no i piszcie, jak wam się podoba ta makieta, mm, co byście może tu ewentualnie zmienili i czy lubicie makiety z Gwiezdnych Wojen. Dzięki, że oglądaliście i do zobaczenia. Cześć!